Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo. Ja pytanie mam do pana posła sprawozdawcy, pana ministra nie będę pytał, bo już usłyszeliśmy, co nam ma do powiedzenia, czyli tak naprawdę powiedział nam, że kopiujemy pewne ustawy z zagranicy. Ale mam takie jedną uwagę. Nie tak dawno europarlamentarzysta, pan profesor Legutko, powiedział, że najgłupszym elementem aplikacji ustaw jest metoda kserokopiarki. Coś się zmieniło, szanowni państwo? Natomiast mam pytanie do posła sprawozdawcy. Czy nie odczuwa pan, taki, nie, nie ma pan takiego wrażenia, że nie tylko ta ustawa, ale jeszcze kilka innych ustaw, które teoretycznie mają regulować kolejne przestrzenie naszego życia, tak naprawdę idą w zupełnej sprzeczności z ideą deregulacji? I czy nie jest to kopia tej samej ustawy, o którą nie tak dawno toczyliśmy boje, czyli ustawy hazardowej? Szanowni Państwo, dla kogo i po co to robicie? Bo nie dla Polaków.
Głos ma poseł Waldemar Buda, klub Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo. Pan poseł sprawozdawca nie odpowiada, może ja go wyręczę w tym i teraz te pytania może do mnie będą. Chciałbym panu posłowi odpowiedzieć. Od roku dwa tysiące trzynastego do piętnastego ani złotówki podatku te sieci nie zapłaciły. Natomiast jeśli chodzi o pytanie, chciałbym zadać panu posłowi sprawozdawcy pytanie, dlaczego jeżeli bronimy polski rynek i polskich przedsiębiorców, nieustannie piszą do nas, do nas ambasadorzy i kraje z Izraela, z Kanady, z Austrii. Dlaczego? O co w tym może chodzić? Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, sprawozdawca komisji pan poseł Jakub, Jakub Kulesza.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście pan poseł Bartosz Józwiak ma rację. Nie wiem, dlaczego jest tutaj stosowana zasada kserokopiarki, ale zastanawiam się, dlaczego niekonsekwentnie. Albowiem poprawka numer sześć jest wprost wyjęta z regulacji krajów zachodnich. To wyłączenie dworców, lotnisk czy ośrodków leczniczych jest w wielu, wielu regulacjach krajów zachodnich. Także dziwi mnie ta państwa wybiórczość w tym kopiowaniu złych regulacji unijnych. Chciałbym też odpowiedzieć na pytanie pana posła Budy o, o, o podatki. No nie widziałem, by ta ustawa w jakiś sposób dotykała kwestii finansowych, kwestii podatkowych, ale jeżeli chce pan rozwiązać problem opodatkowania, szczególnie kapitału zagranicznego, to polecam zajrzeć do strategii zmiany Kukiz piętnaście, gdzie opisaliśmy, jak ten problem w łatwy sposób rozwiązać. Problemem jest wadliwy podatek C I T, który to umożliwia poprzez ceny transferowe, poprzez konsumpcję prywatną, poprzez wiele, wiele różnych metod na niepłacenie podatku w Polsce. Dziękuję bardzo.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem siódmej poprawki, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało czterystu trzydziestu jeden posłów, za głosowało sto osiemdziesięciu dziewięciu, przeciw dwustu trzydziestu siedmiu, wstrzymało się pięciu posłów. Sejm poprawkę odrzucił. Ogłaszam trzy minuty przerwy i proszę konwent seniorów tutaj do ciemnego saloniku. Regulamin niech pan
Za długa dyskusja.
Że rozmawiałeś ze mną.
Wznawiam obrady. Wracamy do rozpatrywania poprawek w punkcie czwartym. Jesteśmy przy, przed poprawką ósmą. W ósmej poprawce do artykułu dziewięćdziesiątego dziewiątego wnioskodawcy proponują dodać ustępy od trzeciego E do trzeciego H dotyczące wprowadzenia kompetencji dla ministra zdrowia do wydawania zgody na prowadzenie apteki z pominięciem ograniczeń. Komisja wnosi o odrzucenie tej poprawki. Pytania zgłaszają posłowie. Pani poseł Małgorzata Janyska, Janyska, klub Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ta poprawka Prawa i Sprawiedliwości pokazuje faktyczny cel projektu. Centralne decydowanie o tym, kto otworzy nową aptekę, czyli to, co tak bardzo lubicie, prawo dla równych i równiejszych, czyli de facto prawo dla swoich. Bo oto, proszę państwa, minister zdrowia ma decydować poza kryteriami ograniczającymi, kto może otworzyć aptekę bez uwzględnienia właśnie tych kryteriów, a ma się kierować ważnym interesem pacjentów. I to jest cała definicja. Ważnym, nieokreślonym, niezwymiarowanym, być może różnym w różnych środowiskach. Proszę państwa, interes nieokreślony, w związku z tym, czyj to jest interes? Czy to jest interes pacjenta? To jest bardzo korupcjogenna poprawka i proszę państwa, nie przykładajcie do tego ręki. A jeszcze mam pytanie do posła sprawozdawcy na koniec. Panie pośle, na posiedzeniu komisji Biuro Legislacyjne miało również uwagi do tej poprawki i uznało ją za niezgodną z prawem. Czy mógłby pan przybliżyć ten temat?
Dziękuję. Głos ma poseł Joanna Schmidt, klub Nowoczesna.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Pracujemy w Komisji Deregulacji, aby ograniczać ingerencję państwa w sferze gospodarczej. Czy w obecnym kształcie proponowana nowelizacja i ta poprawka numer osiem zmniejszy administrację, czy zwiększy tą, tę administrację zarządzania aptekami? Czy ustawa ta wychodzi naprzeciw swobody prowadzenia działalności gospodarczej, czy te swobody raczej ogranicza? Proszę Państwa, poprawka numer osiem w brzmieniu, że, w brzmieniu minister właściwy do spraw zdrowia może ze względu na ważny interes pacjentów i konieczność zapewnienia im dostępu do produktów leczniczych wyrazić zgodę na wydanie przez wojewódzki inspektor, wojewódzkiego inspektora farmaceutycznego zezwolenia na prowadzenie apteki. Czyli z jednej strony wprowadzacie ograniczenia, aby nie powstawały nowe apteki, a z drugiej strony jednoosobowo na ministra nakładacie dodatkowe obowiązki, czyli dodatkowe regulacje, aby jednoosobowo decydował o tym, czy apteka jednak będzie mogła być, będzie miała zezwolenie, czy nie będzie miała zezwolenie. I dodatkowo jeszcze angażujecie w to burmistrzów, wójtów, prezydenta miasta, aby wyrażali swoją opinię.
Dziękuję, pani poseł. Głos ma poseł Waldemar Buda, Prawo i Sprawiedliwość.
Proszę o odpowiedź na pytanie.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowna Pani Premier, Wysoka Izbo. Chciałem zadać pytanie panu ministrowi, czy ta poprawka jest wynikiem sugestii i postulatów opozycji, ażeby uczynić ministra, ażeby uczynił możliwość wyjątku od reguł geograficznych w takich sytuacjach, w których na przykład dojdzie do wypowiedzenia umowy najmu, w którym dojdzie do przeniesienia lokalu w inne miejsce, a potrzeba powstania apteki będzie bardzo duża. Czy to jest wynikiem właśnie państwa postulatów? Dziękuję.
Dziękuję. Były pytania do posła sprawozdawcy. Proszę posła sprawozdawcę Jakuba Kulesza.
Dziękuję, panie marszałku, pani premier, Wysoka Izbo. Bardzo dziękuję za tą przerwę. Została mi zwrócona uwaga, bym nie wymieniał nazwy Kukiz piętnaście, jestem sprawozdawcą. Ja tylko na swoje wytłumaczenie powiem, że ja referowałem dyskusję, jaka się toczyła pomiędzy posłami różnych ugrupowań, że Kukiz piętnaście był bardzo zaangażowany, ale rozumiem, już nie będę wymieniał nazwy tego ugrupowania. W ciągu przerwę wykorzystałem na konsultacje i pozyskanie informacji do odpowiedzenia na poprzednie pytanie, czy pan premier Gowin był zaangażowany w postępowanie, w pracę nad tą ustawą. Ja pana premiera na komisji nie widziałem, ale zadeklarował mi, że na zapleczu, na zapleczu tą ustawą się zajmował, także myślę, że o więcej szczegółów należy się skierować do pana, pana premiera. Dziękuję bardzo.